Wybaczcie, jak się będę jąkać i będę też czytać z telefonu. Więc jak wiecie, od małego dziecka dziadkowie i mama przyprowadzali mnie do zboru. Od małego również chodziłam na szkółki niedzielne i uczono mnie, jakim jest Pan Bóg. Ale moje życie wtedy nie wyglądało tak, jak chciałabym teraz, aby wtedy wyglądało. Sytuacja z rodzicami, trudny wiek dojrzewania sprawiły, że bardzo oddaliłam się od zboru. W pewnym momencie przyszedł czas, w którym w ogóle nie chciałam do niego przychodzić i słuchać tych kazań. Nie rozumiałam, dlaczego tyle spraw zaczęło się sypać i byłam trochę zła na Pana Boga. Zadawałam sobie też pytanie, dlaczego akurat to mnie się to przytrafia. No, mijały miesiące i jak wiecie, teraz trochę się cofnę w czasie. Od 6. roku życia mama posyłała mnie na obozy chrześcijańskie, przeróżne. Wisła, jakiś Milanówek, aż w końcu trafiłam do Palowic. Tam już zostałam na dłuższe lata. Poznałam swoich przyjaciół i obecnego chłopaka. Od ostatnich 3 lat na obozy już nie jeżdżę. Ze względu na mój wiek i to, że jeździliśmy z tymi przyjaciółmi na wakacje takie osobne. I w lutym tego roku postanowiliśmy zrobić właśnie takie spotkanie po dłuższym czasie niewidzenia się. I jak tam przyjechałam, od tego czasu właśnie zaczęłam chodzić z młodzieżą na spotkania młodzieżowe, chętniej przychodzić do zboru, jeździć na wycieczki. I od tego czasu również zaczęłam z Filipem czytać Biblię i na nowo się modlić. Odbyłam wiele rozmów i patrząc na tamtą młodzież widziałam, że moje życie bardzo mocno odbiega od ich życia. Przeprosiłam Pana Boga za to, co robiłam jeszcze parę miesięcy wcześniej i powiedziałam sobie, że chcę mieć życie wieczne tak, jak mają je moi przyjaciele. No i choć wiem, że dużo jeszcze przede mną i czuję, jak bardzo mocno diabeł mnie atakuje, to staram się czytać i modlić codziennie, bo to mnie właśnie bardzo przybliżyło do Pana Boga. Wcześniej chodziłam do zboru, ale nie czytałam Biblii, bo uważałam, że nie ma takiej potrzeby. Ale jak widać jest, bo przez czytanie bardzo się przybliżyłam do Pana Boga. No i to tak w skrócie chciałam tylko powiedzieć.